Jeżeli chodzi o aswangi, to tutaj są wersje, które są żywe, są wersje, które są martwe, natomiast wspomnieliśmy, że wampiry to są raczej martwi, którzy powstają i piją krew. No i w takim południowoazjatyckim folklorze istnieją konkretnie istoty martwe, które wracają do życia, żeby żywić się na żywych. I tu mówimy właśnie o istotach takich jak Langsuir, jak Kuntilanak, Pontianak, czy też Matianak.
Jeżeli chodzi o Pontianak, to jest duch kobiety, która zmarła podczas ciąży lub porodu. Czyli tutaj mamy bardzo duże podobieństwo, ale znowu piękna kobieta z długimi czarnymi włosami, białą suknię, czyli taki klasyczny trochę duch pod tym względem.
Tak, azjatycki.
Tak, azjatycki dokładnie, a jednocześnie krwiożerczy, polujący na kobiety i mężczyzn i też taki kuszący, taki podstępny, że widzisz taką postać gdzieś płaczącą albo śmiejącą się, odwracasz się, chcesz zobaczyć, o co chodzi, to nikt nie lubi patrzeć, jak kobieta jakaś płacze, to ktoś podejdzie, zapyta się, czy coś się stało. No i to właśnie jest błąd w tym przypadku.
No ona odpowie, że brakuje mi męskiego mięsa. No i co tu zrobić w tym momencie?
No i będzie próbowała to mięso pozyskać. Niestety bardzo często wyrywając je z mężczyzny. Wtedy on będzie prawdopodobnie krzyczał i płakał.
Natomiast to jest bardzo ciekawe w przypadku Pontianak, bo tutaj mimo że ona jest duchem kobiety, która umarła, to da się ją tak jakby ożywić, zamienić z powrotem w tą kobietę żywą. To jest bardzo interesujące, że jeżeli wbijemy gwóźdź w tył szyi Pontianak, to w tym momencie ona powraca do życia jako zwykła kobieta, czyli odczyniamy tak jakby urok.
Tak, to w ogóle jest ciekawe, bo podobnie działa Langsuir. Taka, można powiedzieć, Pontianak z Malezji. I ona też powstała z kobiety, która zmarła przy porodzie i też nie wiem, na ile to jest, powiedzmy, połączenie z europejskim folklorem, ale znalazłem, że ona wraca po 40 dniach, czyli te 40 dni wciąż gdzieś tam się przewija. Chyba że ciało w ogóle można je zabezpieczyć, przybijając dłonie igłami, wkładając kurze jaja pod pachy i szklane paciorki w usta. I ona, jeżeli nie zostanie zabezpieczona, to wraca do, powiedzmy, nieżycia jako kobieta w długiej, zielonej szacie z długimi włosami, które zakrywają otwór w jej karku. I to jest właśnie ważne, bo wspomniałeś o wbijaniu gwoździa. Ten otwór jest ważny, bo podobno przez ten właśnie otwór ona pije krew swoich ofiar, bo sama nie ma kłów, jest bezzębna w ogóle. Ma za to długie pazury, którymi potrafi kogoś rozszarpać, ale właśnie przez kark pije krew, więc wydaje mi się, że to może być bardziej mistyczny sposób spożywania krwi ofiar.
Każdy ma swoje sposoby, no.
Tak, i tutaj ona potrafi się przemieniać w sowę, czyli znowu podobieństwo do strzygi. Te sowy się ciągle pojawiają, więc jednak...
W Bruksie też się pojawia sowa.
Tak, no bo sowa to jest nocny ptak łowny, więc absolutnie jako nocny drapieżnik, który potrafi latać, absolutnie pasuje.
Zwłaszcza że ten dźwięk, który wydaje sowa, to huczenie, jest jednak czymś, co oddziałuje na wyobraźnię w nocy.
Jednak to jest taki dźwięk, który jest dosyć mocny, kiedy człowiek nocą, bez oświetlenia idzie gdzieś tam polną drogą.
Bardzo dobrze na to zwrócić uwagę, bo podobno Langsuir podczas lotu potrafi właśnie wydawać taki potężny krzyk. I ten potężny krzyk nawet może czasami zabić zwierzęta. Ale może zmieniać się nie tylko w sowę, bo znalazłem też wersję, że potrafi zmienić się w latającą głowę z przyczepionym kręgosłupem. Czyli znowu pewne podobieństwa do niektórych aswang.
Kobiety są trochę więcej.
Tak, właśnie to jest ciekawe, bo tamte nie brały ze sobą kręgosłupa, tamte brały ze sobą swoje wnętrzności.
Wnętrzności układ pokarmowy.
Tak, układ pokarmowy. A tutaj bierze kręgosłup, więc tutaj bardziej to kwestia duchowa, myślę.
Tak, chociaż właśnie to jest ciekawe, bo taka głowa latająca jest przerażająca, ale to sobie lokalni zadali pytania ci szamani, że no dobrze, ale jak ona weźmie coś do zjedzenia, to gdzie to wpadnie?
Mhm.
No nigdzie, no to musi mieć też żołądek, czyli resztę, tak? Więc być może stąd te wnętrzności się ciągną za tą latającą głową.
Tak, ja myślę, że właśnie może to, że latająca głowa z czymś przyczepionym też jakoś zmigrowała, bo z tego co rozumiem, to jest tylko...
Przyleciała, no.
Przyleciała, tak, bo to jest z tego co rozumiem, to jest tylko sposób jej poruszania się, bo kiedy ona poluje, to raczej robi to w formie tej kobiety, no bo łatwiej jest jej wabić w ten sposób swoje ofiary. I też jest to dla mnie ciekawe, bo to wszystko dzieje się w nocy, tak? Natomiast w dzień ona nie zabija, mieszka w lesie i to nawet do tego stopnia, że ona jest, bym powiedział, duchem natury, bo ona ma połączenia z drzewami, ona w ogóle żywi się wtedy schwytanymi rybami, czyli jakby za dnia prowadzi, rzekłbym, nawet normalny żywot.
No cóż, no asfangi różne też za dnia prowadzą normalny żywot ze swoimi mężami. Ugotują coś, pogadają, poczynią.
To noc zaczyna być problemem.
No tak, ale widzisz, Langsuir też może właśnie stać się żoną i to dość troskliwą, bo Pawle, wspomniałeś wcześniej o Pontianak i jak ją można, że tak powiem, oswoić. To jeżeli trafi się mężny kawaler,
Któremu nie będzie to przeszkadzało.
który schwyta Langsuirę, a następnie ją oswoi, tutaj nie do końca jest powiedziane, jak to robi, to podobno ona zmieni się w troskliwą i przykładną żonę, tylko smutną. No bo mówiliśmy, że to jest kobieta, która zginęła w połogu, więc prawdopodobnie jest smutna z powodu utraty swojego dziecka. I jeżeli pozwoli się jej poczuć szczęście, albo pozwoli się jej zatańczyć, to ona to szczęście ją tak przepełnia, że ona czuje to życie i chce tego życia, więc wraca do polowania na krew żywych. I dopiero wtedy jest szansa, żeby ją uleczyć, więc to jest taki po kolei stopnie, jak to zrobić, bo trzeba ją wtedy znowu schwytać, a następnie ściąć włosy i te pazury, po czym wypchać nimi tą dziurę w karku. I wtedy przemieni się znowu w żywą, normalną kobietę.
Ciekawi mnie pierwszy mężczyzna, który tego dokonał.
Tak.
Ale jak on na to wpadł?
No.
<laughs> Wiedza tajemna.
Próby i błędy to największa wiedza tajemna.
Tak, natomiast jeżeli chodzi o Pontianak, no to tak jak właśnie wspomniałeś. W ogóle są różne wersje, także jeśli chodzi o Malezję, to Pontianakiem czy też Matianakiem nazywano istotę, która powstaje, kiedy razem z matką podczas porodu zmarło dziecko. I wtedy to dziecko też wraca jako duch. I Matianak właśnie znaczy urodzony martwy. Czyli to jest taki typowy duch, który tak samo wraca, żeby pić krew żywych. Taki nasz poroniec. Z tym, że i to jest właśnie problem z różnymi wersjami, bo niestety jak szukałem głębiej na temat Pontianak, to znowu znalazłem to, o czym ty mówiłeś, Pawle, czyli postać kobiety, która za pomocą pazurów poluje na mężczyzn, właśnie rozszarpuje ich ciała i się nimi żywi. I nie wiem, czy to jest po prostu dziecko, które stara się przybrać formę swojej matki, szuka, czy co, ale też kusi ofiary, też przybiera formę sowy i lata, tylko że raczej nie pije krwi, tylko wyjada wnętrzności po rozcięciu brzucha.
No tak, bo to też jest w zależności od wersji, bo te wierzenia w Pontianak akurat są dosyć mocno rozciągnięte, bo to jest od Malezji do Indonezji.
Tak. Tak. Znalazłem na przykład takie wierzenia, że poluje w trakcie pełni, że w ogóle jej obecność zapowiada płacz noworodka, który się nie narodził. A z drugiej strony na przykład indonezyjska wersja Langsuir to jest też Kuntilanak i ona na przykład chodzi w zakrwawionej sukni. Też ma dziurę w karku, tylko mniejszą. I tak samo jak ta Pontianak, o której ty mówiłeś, że można ją w ten sposób ułaskawić, wbijając gwóźdź konkretnie w tą dziurę. Wydaje mi się, że ta dziura to jest to, co... Albo ten gwóźdź, o którym ty mówiłeś, to jest jakby ta pochodna tej wersji, że ten gwóźdź nie wbija się tak po prostu w kark, tylko wbija się, żeby zatkać tą dziurę, przez którą pije się krew, przez która jest tym naturalnym elementem, ale tutaj trzeba uważać, ponieważ tak długo jak gwóźdź pozostaje na miejscu, jest ona właśnie tą spokojną, opiekuńczą żoną, panią domu. Natomiast jeżeli się ten gwóźdź wyjmie, to ona wraca do bycia tą krwiożerczą istotą. Z tym, że ona nie może nikogo bezpośrednio poprosić o wyjęcie gwoździa. Więc to zawsze jest decyzja osoby, która gwóźdź w karku odkryje. I tutaj na przykład mówimy o legendy, że na przykład matka prosi swoje dziecko o czesanie jej włosów i podczas czesania tych włosów dziecko zauważa ten gwóźdź i na przykład wyjmuje, żeby ulżyć matce w cierpieniu. I to sprawia, że potwór wraca.
No, dość makabryczna wersja.
Tak, jeżeli mówią o makabryczne, to tylko dodam, że podobno Kuntilanak lubi wyssać gałki oczne z czaszki, to jest jej taki smakołyk. Tutaj znowu można zauważyć te różne podobieństwa między tymi postaciami. A kiedy mówimy o dzieciach, które stają się wampirami, to mam jeszcze Tianak. Więc kiedy patrzymy na nazwy tych istot, to znajdujemy podobny trzon, bo tak jak wspomniałem, jeżeli Matianak to jest urodzony martwy, więc wszystko jest związane z tym byciem martwym, no bo większość tych istot to są zmarli, którzy wracają, żeby polować na żywych. I tutaj mówimy o wampirzym dziecku. To już jest stricte wampirze dziecko. Czyli tutaj wydaje mi się, że właśnie być może to było tym...
Dzieckiem, które wyciągnęło gwóźdź.
<laughs> Albo dzieckiem, które wyciągnęło gwóźdź, albo tym dzieckiem, które zmarło razem z porodem. Tylko że tutaj mówi się, że ono pochodzi albo z niemowlęcia odrzuconego przez matkę, albo właśnie to, że matka zmarła w ciąży. I mówi się też, że Tianak w ogóle rodzi się w ziemi i staje demonem. Czyli jeżeli matka, będąc w ciąży, zmarła i zostaje pochowana, to dziecko nie umiera razem z matką, tylko ono wciąż żyje i ono właśnie rodzi się pod ziemią i z tych podziemi, z tego zaświatu zostaje opętany, staje się demonem. Może być też w ogóle dzieckiem demona ze śmiertelniczką, czyli jeżeli jakiś demon wybierze sobie kobietę i no, będzie z nią spółkował, czy ona będzie tego chciała, czy nie, to może się z tego związku narodzić Tianak, albo w ogóle dziecko, które zaginęło w lesie. No i to jest kolejny zmiennokształtny o ptasiej formie. Tutaj akurat jest czarny ptak, nie znalazłem konkretnej opisu, co to może być za ptak, no ale czarny ptak, który nocą lata w lesie, a prawdziwy wygląd to jest pomarszczony karzeł o dużych oczach, długiej brodzie z wąsikami i płaskim nosem. Ma jedną nogę krótszą od drugiej, więc nie porusza się szybko, stąd musi wabić swoje ofiary. A jak to robi? I mówiliśmy o płaczu kobiety, ale co może być lepszym wabikiem niż płacz kobiety?
No, płacz dziecka.
No właśnie, wabi ofiary właśnie płaczem dziecka i gdy się zbliżą, albo wezmą je w ogóle na ręce, wtedy on objawia swoją prawdziwą formę i rozszarpuje ich i zjada.
Tak, tu mi to przypomina jednego demona z mitologii japońskiej, ale to jest na pewno nie wampir, więc może kiedy indziej o nim wspomnimy.
Tak. No tutaj powiem tylko, że jeśli chodzi o te podania, no to tam jeszcze znalazłem takie, które mówią, że to jest w ogóle mały ludzik o brązowej skórze, że potrafi lewitować, że też ma pomarszczoną twarz, tylko jakby nie ma jej owłosionej, nie ma wąsów. No i jak się przed nimi bronić? I znowu wraca czosnek, czyli podobieństwo do naszych wampirów, że odstrasza je czosnek. Głośne dźwięki też się odstraszają. I coś, o czym już wspomnieliśmy podczas omawiania słowiańskich demonów dawno, dawno temu. Zachęcam do przesłuchania, mamy całą playlistę. Może zdecydujecie się wtedy nas zasubskrybować, polubić, zostawić komentarz. Ale trzeba przewrócić ubrania na drugą stronę. Są dwie opcje. Albo zmyli go, to na zasadzie, gdzie jest moja ofiara, gdzie jest ten, kto mi uciekł, tam ktoś, ale to są inne ubrania, to nie ten. Albo podobno Tianak jest inteligentniejszy niż większość demonów, na które to zadziała i jego to po prostu rozbawi. Na zasadzie, co za debil, założył ubrania w głupi sposób i wtedy puszcza taką ofiarę. A ostatnią wersją, i to jest dla mnie najfajniejsze, że jeżeli jest właśnie duchem zmarłego dziecka, to nadanie mu imienia też działa, bo zdejmuje z niego klątwę. Czyli jeżeli spotka się taką istotę i nada mu się imię, to wtedy przestaje być demonem i zyskuje spokój.